Powiedzieć, że Requiem Avenging Angel, którą od teraz dla uproszczenia będę nazywał po prostu Requiem, jest grą mocno niedocenioną, to nic nie powiedzieć. Rzecz ukazała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i została zakleszczona między pierwszym Half-Life'em, który miał swoją premierę pół roku wcześniej, i Kingpin Life of Crime, który ukazał się kilka miesięcy później. Obie te gry oraz kilka innych bangerów, które ukazały się w międzyczasie, jak choćby Alien versus Predator, cieszyły się wówczas tak olbrzymią popularnością, że w starciu z nimi Requiem najzwyczajniej w świecie nie miało większych szans na utrzymanie zainteresowania potencjalnych odbiorców. A szkoda, bo jest to tytuł cholernie ciekawy, a dziś już naprawdę mało kto o nim pamięta, dlatego postanowiłem wziąć go na ruszt i przynajmniej symbolicznie oddać mu sprawiedliwość. Na szczęście tym razem obyło się bez przekopywania podejrzanych stron internetowych z Abandonware albo innych torrentów, bo grę najzwyczajniej w świecie można legalnie kupić na Steamie oraz Gogu. Problemy zaczynają się po jej instalacji. Otóż jeśli chcemy zagrać w Requiem w rozdzielczości panoramicznej, musimy najpierw pobrać fanowską łatkę, która nadpisze odpowiednie pliki i pozwoli nam ręcznie ustawić preferowaną rozdzielczość. Co istotne, dotyczy to wyłącznie samej rozgrywki, bo zarówno menu, jak i prerendowane scenki przerywnikowe pozostają w swojej domyślnej rozdzielczości, po prostu gra sztucznie je rozciąga. Co nie jest aż tak bolesne, tym bardziej, że już na poziomie menu Requiem zachwyca swoim stylem wizualnym. Wszystko wygląda jak undergroundowy zin albo poklejona taśmą okładka płyty jakiegoś zespołu black metalowego, o którym słyszało wyłącznie siedemnaście osób, ale każda z nich uważa, że jest to najlepsza kapela w historii gatunku. Nie rozpędzajmy się jednak z tymi zachwytami, bo to jeszcze nie koniec łatania gry. Po zainstalowaniu i aktywowaniu fanowskiego moda, Requiem co prawda odpala się w rozdzielczości panoramicznej, ale grze brakuje muzyki. Tylko muzyki. Efekty dźwiękowe i dialogi działają bez zarzutu. Na to również jest rada. W folderze z grą usuwamy plik D trzy D X, po czym zmieniamy nazwę pliku trzy D F X X na D trzy D X i to właśnie z tego pliku odpalamy grę. To rozwiązuje problemy z dźwiękiem. Teraz tylko blokujemy liczbę klatek na sekundę na sześćdziesięciu i już mamy poprawnie działającą grę. Z naciskiem na poprawnie, bo Requiem nadal może od czasu do czasu generować drobne problemy, ale są one jak najbardziej do przełknięcia. A przełknąć je warto, bo gra jest... E, tak jakby zajebista? Poważnie, Requiem może być tym ukrytym gamingowym klejnotem, którego poszukiwałem przez całe moje życie. Produkcją co prawda mocno niedoskonałą, ale robiącą mnóstwo szalenie ambitnych albo interesujących rzeczy. Po kolei jednak. Akcja gry toczy się w połowie dwudziestego pierwszego wieku. Cywilizacja stoczyła się tak bardzo, że Bóg zaczął rozważać sprowadzanie na świat apokalipsy albo przynajmniej jakiś restart w stylu Wielkiego Potopu. Część aniołów postanowiła nie czekać na ostateczną decyzję Wszechmogącego i wzięła sprawy w swoje ręce, fatygując się na nasz świat, wprowadzając na nim autorytarne rządy i... E... każąc ludzkości zbudować wielki statek kosmiczny.
Hmm. W grze wcielamy się w anioła imieniem Malakaj, który zesłany został na ziemię, by ogarnąć ten burdel i powstrzymać zbuntowane anioły. By tego dokonać, dołącza do ruchu oporu, w który zaangażowany był poprzedni anioł wysłany na nasz świat w tym samym celu, który to anioł zaginął w nie do końca jasnych okolicznościach. I... I to chyba wystarczy, bo nie chcę brnąć w spoilery. Tak czy inaczej, o ile Requiem posiada stosunkowo rozbudowaną fabułę, o tyle całość koniec końców sprowadza się do boomer shooterowego przemierzania kolejnych map i roznoszenia w pył napotkanych na naszej drodze przeciwników. Na pozór. Bo o dziwo gra ma odrobinę więcej głębi, niż może się to na pierwszy rzut oka wydawać. Przede wszystkim nie możemy rozwalać wszystkiego, co się rusza, bo na mapach czasami możemy natrafić na cywili albo członków ruchu oporu. Z częścią z nich możemy, a czasami musimy, porozmawiać, by dowiedzieć się czegoś więcej o świecie przedstawionym, otrzymać jakiś kluczowy przedmiot albo popchnąć fabułę do przodu. To z kolei zmusza nas do nieco uważniejszego grania i przykładania nieco większej uwagi do tego, co się dzieje w tle. A to z kolei pozwala nam docenić kreację świata przedstawionego. Dziwaczno-brutalistyczno-industrialny koszmar z policją prześladującą niewinnych cywili, brudnymi, sypiącymi się zabudowaniami oraz okazjonalnymi plakatami albo muralami, sugerującymi, że choć świat jest autorytarnym koszmarem, to wciąż istnieje w nim ludzka kreatywność i gdzieś tam tli się iskierka oporu. Nie jest to w żadnym wypadku głębia świata przedstawionego na poziomie Dishonored, ale całość jest odrobinę lepiej pomyślana niż czysto abstrakcyjne boomer shootery z tamtej epoki. Dishonored przywołałem tu nie przez przypadek, bo w Requiem również mamy do czynienia z bohaterem, który poza konwencjonalną bronią ma do dyspozycji bardzo szeroki zakres mocy. Jasne, większość z nich to po prostu wariacje na temat mocy z Dark Forces dwa albo dosłownie każdej innej gry na licencji Gwiezdnych Wojen, w której wcielamy się w Jedi, ale trafiło się między nimi co najmniej kilka unikalnych sztuczek, jak choćby matrixowe spowolnienie czasu. Requiem powszechnie uznawane jest za pierwszą grę akcji, która dawała graczom aktywowanie bullet time'u. To jednak jedynie wierzchołek góry lodowej. Kluczowe jest, by pamiętać o tym, że Malakaj jest aniołem i dysponuje szeregiem biblijnych mocy, takich jak zmienianie przeciwników w słupy soli, zsyłanie na nich kompaktowej wersji biblijnej plagi szarańczy, opętywanie oraz e, świętą latarkę. W ciemnych pomieszczeniach możemy sprawić, by stała się światłość. Bardzo praktyczne. Moce te gra odblokowuje nam stopniowo i w dość arbitralnych momentach, co jest trochę dziwne, ale też dzięki temu gra utrzymuje dobre tempo, bo za każdym razem, gdy zaczynamy się nudzić dostępnymi już mocami albo pukawkami, Requiem wrzuca nam do kołyski nową zabawkę. Jest to naprawdę znakomite, bo przyjemnie urozmaica rozgrywkę, ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że większość z tych niebiańskich umiejętności to zaledwie gimmick. Requiem jest bowiem przede wszystkim boomer shooterem, w którym z przeciwnikami rozprawiamy się pociągając za spust. A mamy za co w tej grze pociągać. Broni jest co prawda zaledwie kilka, ale każda, może poza pistoletem, sprawia się fantastycznie. Ma odpowiednie kopnięcie i doskonale sprawdza się jako narzędzie do gromienia demonów, heretyków i kto tam jeszcze nawija się nam w tej grze pod lufę. Moce są naprawdę świetne w teorii, ale w praktyce limitowane są automatycznie odnawiającym się paskiem many. By ich użyć, musimy się na chwilę zatrzymać i zdekoncentrować, by wybrać którąś z nich z menu.
A to może kosztować nas życie, bo gra jest naprawdę trudna. Co gorsza, o ile część mocy podpięta jest pod prawy przycisk myszy, o tyle niektóre działają jako zamiennik broni i niestety nie da się tego spersonalizować. To z kolei na ogół czyni nasze nadprzyrodzone umiejętności średnio praktycznymi. Niektóre z nich wymagane są do pokonania bossów, ale z regularnymi przeciwnikami właściwie zawsze jesteśmy w stanie poradzić sobie w tradycyjny sposób. I podejrzewam, że większość graczy przy tym właśnie obstanie. Co niestety czyni grę znacznie uboższą, bo jeśli zignorujemy ten aspekt, pozostanie nam całkiem niezły, ale standardowy i niespecjalnie wyróżniający się na tle konkurencji boomer shooter. W dzisiejszych czasach Requiem konkurencji ma, nie ukrywajmy, całkiem sporo. Nie tylko w postaci innych gier z epoki, ale też nowych, niezależnych tytułów, pokroju Dusk i Ultrakill. Osobiście przez większość zabawy używałem jedynie spowolnienia czasu, które fantastycznie komplementuje strzelanie i wiele razy uratowało mi tyłek w podbramkowych sytuacjach. Próbowałem kilku innych stylów rozgrywki, ale koniec końców żaden z nich nie jest specjalnie satysfakcjonujący. Pozostałem więc przy standardowym dla tego gatunku strusiu pędzi wietrze z shotgunem. I nie ukrywajmy, tego typu gry są jak pizza. Nawet jeśli nie są wybitne, to i tak smakują dobrze, o ile czegoś nie spieprzono w sposób absolutnie fundamentalny. No dobrze, ale czy Requiem ma do zaoferowania coś jeszcze poza tym? Cóż, grafika jest niezła. Wspomniałem już o tym wcześniej, ale styl wizualny tej gry jest naprawdę cholernie dobry. Naszą przygodę zaczynamy w Limbo, które wygląda i brzmi jak odbyt szatana i po drodze co najmniej kilka razy powracamy do tych klimatów. Ziemia z połowy dwudziestego pierwszego wieku prezentuje się odpowiednio dystopijnie, wszystko jest wielkie, brudne i przytłaczające. Kolory są stłumione, a otoczenie skrajnie utylitarne i nieprzyjazne. Duże wrażenie zrobiły też na mnie animacje przeciwników. Są bardzo ekspresyjne i rozbudowane. Skoro już o przeciwnikach mowa, ich sztuczna inteligencja jest naprawdę niezła. Ranni wrogowie uciekają, potrafią się ukrywać i czekać na właściwy moment do ataku. To i kilka innych rzeczy czyni Requiem grą bardzo trudną. To jedna z tych sytuacji, w której rekomendowałbym granie na najniższym możliwym poziomie trudności, a pozostałe zostawić sobie na kolejne podejścia. Wrogowie są bowiem celni i szybcy, a pasek zdrowia, szczególnie na początku, bardzo krótki, co może prowadzić do regularnych frustracji. Biorąc to wszystko do kupy, czy warto sięgnąć po Requiem? Cóż, ja jestem w tej grze zakochany, ale ja jestem koneserem tego typu eksperymentalnych dziwolągów, które próbują wielu interesujących rzeczy, nawet jeśli nie do końca przemyślanych ani potrzebnych. W najgorszym razie gra jest po prostu całkiem sympatyczną strzelanką w ciekawej oprawie i z przyjemnie nonsensowną fabułą, rodem z jakiegoś zapomnianego komiksu Roba Liefelda. Jeśli jednak wykażemy odrobinę własnej inicjatywy i przynajmniej spróbujemy używać zaoferowanego nam przez grę szerokiego wachlarza mocy, nagle Requiem nabiera nieco więcej niespodziewanej głębi i w kilku momentach potrafi pozytywnie zaskoczyć. Sam odkryłem, że w trakcie zabawy używałem tych mocy nawet w sytuacjach, w których zrobienie czegoś standardowym sposobem było szybsze i łatwiejsze. Czemu? Bo jest coś niesamowicie satysfakcjonującego we wskrzeszeniu zabitego wroga, opętaniu go i roznoszeniu jego niegdysiejszych towarzyszy w pył pod jego postacią. Albo w spowolnieniu czasu i potraktowaniu całej grupy przeciwników magiczną siarką albo gromem z niebios. W moim sercu zawsze znajdzie się miejsce dla takich gier.
Hej, wiecie, że już teraz możecie obejrzeć kilkanaście kolejnych, nieopublikowanych jeszcze recenzji? Osoby subskrybujące moje konto na Patronite od drugiego progu w górę mają dostęp do zakolejkowanych na następne tygodnie materiałów. Nową recenzję publikuję dopiero wtedy, gdy stworzę nowy materiał do kolejki, dzięki czemu moi patroni zawsze mają dostęp do kilkunastu najnowszych filmów na długo zanim pojawią się one na kanale. Plus macie też przedpremierowy dostęp do wideo esejów na moim drugim kanale, a wasze nazwiska lub pseudonimy pojawią się w napisach końcowych, takich jak te, które widzicie teraz. Do tego dochodzi też oczywiście moja dozgonna wdzięczność. Linki w opisie.